Przełamuj swoje nawyki. Witam. Ogólnie powiem Ci tak, musisz na, nauczyć się przełamywać swoje nawyki. Chodzi tutaj o coś takiego, że bez względu na to, czy Ci się chce, czy nie, po prostu zagadujesz do dziewczyny, bez względu na wynik, rozumiesz? Bez względu na jakikolwiek wynik, rozumiesz? Bez względu na jakikolwiek wynik zagaduj. To jest po prostu taki nawyk, rozumiesz? Musisz go wykształcić, musisz przełamać to, że nie podchodzisz, bo jeśli ty nie podchodzisz do dziewczyn i widzisz piękną dziewczynę, podoba ci się i do niej nie podchodzisz, podchodzisz, to jest też nawyk, rozumiesz? Jest to też nawyk. Ty po prostu na... nauczyłeś się, że widzisz piękną dziewczynę i nie zagadujesz do niej, tylko idziesz do domu i przykładowo szukasz ją w internecie albo przykładowo masturbujesz się do jej wizerunku z pamięci, no nie? To jest nawyk, to jest nawyk, rozumiesz? To jest nawyk. Dlatego musisz go przełamywać, rozumiesz? Ja, widzisz, nawet jak mi się nie chce, gdy na przykład jadę samochodem, miałem dzisiaj taką sytuację, w której po prostu jechałem autem i na pasach szła jakaś dziewczyna, no nie? Biust wywalony i tak dalej, takie na ramionczkach i tak dalej, super fajna. No i zatrzymałem się na środku drogi, cofnąłem gdzieś tam w jakieś tam, nie wiem, pierwsze miejsce gdzieś tam się zatrzymałem i tak dalej i do niej zagaduję, rozumiesz? Do niej zagadałem i pomimo tego, że powiedziała, że ma za mało lat i tak dalej, gdzieś tam, no nie dało się tego ugrać, taka troszkę była, jakby to powiedzieć, jak na swój wiek, taka mega cwaniakowata i tak dalej, i tak dalej. No i nie wyszło nic, nic nie dostałem, ona do mnie, czy mogę już iść? No ja mówię, nie trzymam cię, idź, no nie, spoko, no nie? I widzicie, pomimo tego, że miała taką toksyczną energię, to i tak zagadałem, rozumiesz, żeby wykształcić właśnie w sobie ten nawyk, że jak widzę super piękną dziewczynę, to do niej zagaduję, rozumiesz? Nie myślę, po prostu podchodzę, rozumiesz? I zobaczysz, że działając właśnie w ten sposób, po pewnym czasie w ogóle olewki, odmowy w ogóle cię nie będą ruszały, bo wykształcisz sobie taki nawyk, że widząc piękną dziewczynę, zagadujesz do niej i gwarantuję ci, że będą ci wpadały fajne laski, rozumiesz? Nie ma czegoś takiego, że będziesz zagadywał do dziewczyn, rozumiesz? Nie ma czegoś takiego, że będziesz zagadywał do dziewczyn i nie będziesz miał efektów. Jeśli jesteś osobą zdrową, rozumiesz? Jeśli jesteś osobą zdrową, nie jesteś jakimś warzywem, nie masz jakiegoś tam downa i tak dalej, wiesz co chodzi, no to gwarantuję ci, że efekty będą, wiesz, efekty naprawdę będą, no nawet jak jesteś jakiś tam gruby, lekko masz nadwagę, no to uwierz mi, że i tak, jakby to powiedzieć, efekty będziesz miał, wiesz, to tak naprawdę no nie ma znaczenia, wiesz, bo widzisz, jeśli wykształcisz sobie właśnie ten nawyk podchodzenia, to tak naprawdę będziesz średnio za każdym razem, gdy wychodzisz z domu, zagadywał do jakiejś dziewczyny, więc w ogóle nawet nie będziesz tego liczył, czy podeszłeś do pięciu dziewczyn, czy podszedłeś do dziesięciu, czy do jednej, czy do dwóch e, i zgarnąłeś numer. No nie, po prostu to będzie taki twój nawyk, rozumiesz? To będzie twój po prostu taki nawyk. Naprawdę. Dlatego mówię, e, nie skupiaj się na tym, e, że przykładowo, że o, musisz zrobić tyle i podejść i tyle, że przykładowo, że jedziesz gdzieś tam na podryw, to nie. No, nie, staraj się zagadywać. Widzisz dziewczynę gdzieś tam, zobacz. Ja miałem takie sytuacje, na przykład, że wchodzę do jakiegoś marketu i tak dalej, nawet jakiś mały, taki, wiesz, osiedlowy, pierwszy raz tam jestem, no i patrzę, jest jakaś fajna dziewczyna. Wiesz, jest jakaś fajna dziewczyna i zagaduję. Mam takie swoje sposoby, że czekam, aż ludzie wyjdą, wiesz, słuchaj, gdzieś tam niby coś szukam, patrzę tego, no i później zagaduję, mówię, że okej, tutaj tego, ja w innej sprawie, e, tutaj, że fajnie wygląda, spodobałeś się i tak dalej. I powiem ci tak, jeśli dziewczyna powie, że ma chłopaka, że nie zainteresowana, no to tak naprawdę nic nie straciłem. Zobacz, poświęciłem na to ile? Trzy minuty? Trzy minuty? No stary, no w trzy minuty można laskę ogarnąć. Rozumiesz? Tak naprawdę widzisz, uwodzenie w pewnym sensie nie polega na jakiejś super gdzieś tam bajerze czy coś tam i tak dalej, i tak dalej, wiesz? Tak naprawdę kobieta patrzy na twoje, jakby to powiedzieć, no zaangażowanie, patrzy, że przełamałeś się. Wiesz, ile gości się nie potrafi przełamać do pięknej dziewczyny, się gdzieś tam zabiera za nią kilka miesięcy, czy gdzieś tam gościu przychodzi ciągle do tego samego sklepu i czeka, aż ona przykładowo sama go zaprosi na, na spotkanie, na randkę. Czasem jest tak, że gościu zamiast do, zagadać do dziewczyny, to on gdzieś tam e, znajduje ją, widzisz, w internecie, widzisz nawet e, gdzieś tam straż wiejska, policja. Zobacz, oni mają też sobie jak takie beciaki, no niektórzy biorą, wiesz, zatrzymują, bo ładna dziewczyna jedzie, robi jakąś rutynową kontrolę, spisuje jej dane i później na, gdzieś tam na fejsie ją znajduje i próbuje podbijać i tak dalej. No jest to w takim sensie słabe, no nie? Zamiast gdzieś tam podejść i tak dalej, e, wiesz, nawet na służbie, no nie? Olać to, no nie? Gdzieś tam podejść, pogadać chwilę tego, że tego i co? I masz od razu decyzję, rozumiesz? Naprawdę. Dlatego widzisz, no zamiast gdzieś tam mm, iść na jakiś day game, wiesz o co chodzi, czy gdzieś tam, naucz się tak w naturalny sposób zagadywać, bo to ci więcej przyniesie korzyści. Nie ma nic złego w zagadywaniu gdzieś tam, że jedziesz na gdzieś tam na podryw, nie ma nic złego, ale to nie może być twoja tylko taka jedna, jakby to powiedzieć, mechanika, no bo zobacz, Ja miałem tyle razy, słuchaj, miałem tyle razy taką sytuację, że jechałem na randkę. I po drodze jedna dziewczyna, druga. I widzisz, jeśli nie mam wykształconego w sobie tego nawyku, rozumiesz? Nie mam w sobie wykształconego tego nawyku, no to zobacz, ile tracę dziewczyn. A co to jest przed spotkaniem zatrzymać się, pogadać trzy minuty i jechać, no nie? I do następna, jedzie i tego. Widzisz, po drodze możesz sobie zgarnąć, wiesz, miałem takie sytuacje, w których naprawdę e, jadąc na spotkanie, gdzieś tam jakaś dziewczyna szła, na przystanku siedziała, rozumiesz? I tak dalej, i tak dalej. I po prostu były sytuacje, w których zgarniałem numer i były sytuacje, w których nie zgarniałem numeru i tak dalej, i tak dalej, rozumiesz? Naprawdę. Więc no mówię, uwodzenie jest prostsze niż mogłoby ci się wydawać. Widzisz, nawet taka sytuacja, będziesz jechał gdzieś przez jakąś wieś, zatrzyma się autobus, wysiądą jakieś tam e, ludzie z tej wsi. Miałem taką sytuację i nagle wysiadła matka z córką, córka super hot, wow, szok, ciemno, noc. Zatrzymałem się, podbiegłem, już nieważne, czy weszło, czy nie weszło, rozumiesz? Liczy się to, żeby właśnie podchodzić, podchodzić, podchodzić. To jest nawyk. I tak naprawdę nim się obejrzysz, zobaczysz, będziesz miał tyle kontaktów, tyle masz lasek. Czasem jest tak, że nawet laska ciebie... Miałem taką sytuację właśnie, że zagadałem w markecie i ona powiedziała, że ma chłopaka i tak dalej, a później mnie gdzieś tam na socjalach znalazła. Rozumiesz? Są i takie sytuacje. Aż się zdziwiłem, jak ona mnie znalazła. Nie wiem, czy jej imię powiedziałem, musiałem jej po imieniu mnie znalazła. Więc widzisz, no czasem jest tak, że kobieta powie nie, ale później, no, powie tak. <laughs> Proste. Dlatego przełamuj ten nawyk, wiesz, przełamuj. Tak naprawdę dwie minuty, wiesz, zazwyczaj ja bardziej żałuję, gdy widzę super laskę i nie zagaduję do niej. Wtedy się źle czuję, że tak naprawdę nie mam nic do stracenia. Naprawdę. Jedynie mogę zyskać. No bo zobacz, nawet jeśli ci laska powie nie, oleje cię, no to co? To jesteś w punkcie wyjścia. Jesteś na starcie. No bo nie cofniesz się. No co? No bo nie małeś dziewczyny, zagadując, dalej nie masz. No to gdzie? Stoisz w miejscu, rozumiesz? Stoisz w miejscu, stoisz w punkcie wyjścia. Nie ma czegoś takiego, że zagadujesz i się cofasz gdzieś tam, e, że nagle gdzieś tam o kilka pól. No nie, no nie, to tak nie działa, rozumiesz? Naprawdę. Dlatego no mówię, przełamuj się, Pokonaj te swoje negatywne nawyki. Wyrób sobie ten nawyk zagadywania. Jesteś w restauracji, czasem warto wziąć jakąś chusteczkę, napisać długopisem numer, jakiś kwiatuszek, serduszko i dać dziewczynie i zobaczysz, że pięćdziesiąt procent lasek do ciebie się same odezwie. Będą takie, co się nie odezwą, a będą takie, co się odezwą. Jeśli zostawisz jeszcze jakiś taki większy napiwek, często zobaczysz, że odezwie się do ciebie. Naprawdę. Także no mówię, idź w tym kierunku, wiesz? Idź w tym kierunku i zobaczysz, że nic nie robiąc, tak naprawdę idąc po przysłowiowe bułki do sklepu, <laughs> będziesz wracał z dziewczyną. Tyle.